Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w The Great Jitters Pudding Panic. Nie mam pojęcia znowu, co to będzie za gra. Chyba jakaś platformówka. Ale w klimatach jakiegoś horroru. Jest się taką oto galaretką. No to zacznijmy od pierwszego poziomu. Niepokojąco. Dobra. Nie wiem, czy myszki tutaj mam używać, czy nie. Znowu mega głośno. No to start. O ja. Get to the exit, ok. Drag this onto junction below now. Aha, w sensie tutaj. I co teraz? Collect VIP tokens. Ok. I to tyle. Dobra, rozumiem, że pierwszy poziom nigdy nie jest zbyt trudny. Ale to było już wybitnie łatwe. Mogliby mi chociaż dać poznać tą trasę. Aha. Czyli mogę pauzować. Tutaj mam coś takiego. I wjadę prosto w to. Get scared by monsters, ok. Czyli mam tutaj moje życie. Aha, czyli bronię zbieram. O, to było dobre. Mogę się przesunąć? Mogę. O, czy już jestem przy końcu. Udało się. Haha. Zobaczmy, co nas dalej czeka. Unless you can go straight. Zawsze w prawo, niczym Korwin-Mikke.
Dobra. Teraz zakręcę tutaj, kółeczko zrobię. Będę mógł chyba w plecy temu czemuś strzelić. I co teraz? Zakręci na mnie, czy nie? Tak, zakręciło na mnie. No, nie zdążyłem nacisnąć. Czyli teraz temu muszę strzelić. Jest. Nie wiem, co się stało, ale się udało. Czemu występuje jako galaretka w ogóle? What the fuck? Dobra, zbierzmy to jeszcze. I... Fuck. Spieprzyłem. O. No. Przecież to nacisnąłem. Nie podoba mi się. Pauza. Szybko. O. Haha. Ale ich strollowałem. Ładnie. Ten wąż jest trochę nieprzydatny. Nie ma aktywnej pauzy w tej grze. Trochę to wszystko utrudnia. Dobra. Jedziemy jeszcze to. Czyli kolejna gra logiczna generalnie. Co to jest, żyrafa? Close this gap by pressing lever. Ale gdzie jest ta dźwignia? Zobaczmy. W pauzie nawet się nie mogę przesuwać. Okej. Tutaj. Okej.
No i co? Haha. Jednak się w końcu przydał na coś. Ten cholerny wąż. Dobra. To była krótka gra w The Great Jitters Pudding Panic. Jeśli chcecie zagrać, no to chyba nie jest jakaś droga gra na Steamie. Pewnie za 2 euro można to wyhaczyć, może nawet mniej w jakiejś promocji. Nie mam pojęcia. Wygląda całkiem nieźle. Straszna na pewno nie jest. Nie jest to gra na Halloween ani nic takiego. Taka prosta gra logiczna, w której wrzucasz kilka zmian torów plus strzelasz w przeciwników sztucznym wężem. Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi. Jako życie jest twój poziom paniki ustawiony, chociaż jesteś galaretką, czy tam puddingiem, jak kto woli. No cóż, mówiąc szczerze, ja raczej w to drugi raz już nie zagram. Jest dużo ciekawszych tytułów, ale może akurat komuś taki nastrój przypada do gustu i będzie chciał sobie w to zagrać i sam przejść całą grę. Ludzie różne mają fantazje. No dobra, ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.